Siemano widzowie, dzisiaj gramy w Minecraft serwer. Jak widać, jesteśmy na serwerze, na którym, no, z którego już jest odcinek taki, już można powiedzieć. No i głupi gravel. Teraz muszę zdobyć diamenty. To jest najważniejsza rzecz na smoka. Znaczy, zastanawiacie się, jak chcę znaleźć diamenty, gdy mam tak, taki słaby kilo. Znaczy, na wykończeniu. Yy, zaraz wam pokażę. Jak. Tak. Eee, dobra, już otworzyłem ekwipunek, więc możecie się yy, skapnąć, jak mam ten. Między innymi, yy, nie mam łopaty. Yy, to będzie problem. Myślałem, że widziałem miasto Wardena. Yy, Wszedł i obec yy, muszę znaleźć diamenty i zrobić set, bo mój set wygląda tak. Jakiś słaby. Ten kilo się długo trzyma, bo jest na niezniszczalności jeden. Od razu mówię. Nie wiem dlaczego, ale tutaj. No i się zniszczył. Nie, no i teraz mam ten zwykły. Nie jest na niezniszczalności. To się szybko zniszczy. Też. Jak ta łopata. O, złoto. Złoto się przyda na jabłę. Na jabłka. Ale noczy od razu. Szkoda, że się noczy nie da skraftować. Od razu mówię, noczy to są y, złote zenchantowane jabłko. Nie można znaleźć żadnych diamentów. Coś tak mi zaraz wyskoczy. To będzie problem. <laughs> Nie może mnie żaden potwór.
Napiszcie w komentarzach. Napiszcie w komentarzach, na jakim poziomie jest najlepiej znaleźć diaksy, bo mi to bardzo pomoże. Przylepię ser, dam serduszko do komentarza, na komentarz, który mi pomoże. Jakby fajnie, bo nie mam już pochodni, bo mi się skończyły. Myślę, że najgorzej, bo pochodni nie mam już. A ja węgla nie mam. Ty to by, będzie problem do zrobienia. Będzie mały problem. Pochodni nie mam. Więc nie mam... A myślałem, że to lewituje, nie ma tego. Lapis mi niepotrzebny. Po co to naszą? Czekaj, bo ja zgubiłem wejście. A, tędy. Później całe zwierzę zwiedzę. Nie mam pochodni, więc... Dobra. Brak pochodni. Ja się nie wycofuję. No. O, miedź. Po co mi miedź? W ogóle po co miedź? To jest najgorszy blok. Nie, ja się wracam po, na pochodnie sobie zrobić. Jakby co, jestem sam na serwerze, więc możecie wbijać na serwer. A po pochodnie przyszłem.
To jest mój dom. Taki fajny, co nie? To jest moja farma. Dobra, na razie. Mam już pięćdziesiąt sześć. pięćdziesiąt sześć. Dobra, to. To. Jak wrócę, to się przepali. Idziemy. Mam jedną sztabkę netherite. Pa. Pan na tutaj nie chcemy. Może kilo bym sobie zenchantował. Może bym sobie książkę na, na jakiś ten zenchantował, bo ja, to, to jest tragedia. Weź te książki. To jest tragedia! Weź sobie lazuryt. Wszystko, co może zenchantować. Najlepiej by było. Mm. Szybkie ładowanie. Przeszycie, ochrona przed ogniem. Dobra. Daj. Ochrona, ostrość, ochrona przed pociskiem. Ostrość. Wydajność pod wodą, moc. Moc. Dobra, mieczek kamień. Zaklęcie ognia, ostrość. Ale to czekaj. Ochrona przed pociskami, ochrona. Ochronka. Nogawice sobie. Niezniszczalność, ochrona. Ochronka. Ostrość, moc. Kowadło sobie muszę zrobić. Mm, mm, mm. Yy, nasionko. Hop! Okay. No i teraz ochrona, ochrona. Dobra, nie, dobra, sobie to zrobię. Mam, mam, możemy ruszyć.
Ja się nie będę odzywał przez chwilę, więc bo będę się skupiał na szukaniu diamentów już. Będzie problem. Bo na smoka bez diamentów to jest trudno. Dosłownie. Po prostu koszmar. Bez diamentów. No, to jest dalej tu. To? Nie. To ja się będę skupiał.
Siema. Zaś odzywam. Jakby znalazłem tutaj piątkę, wiedzieliście? Ale to już na tyle na ten odcinek, więc do zobaczenia. Pa.